Szczęście to nie jest supermoc.
Nie jest.
Nie jest.
Nie jest.
Nie i nie.
Mhm.
Dama, która mówi nie, nie jest damą.
Aha. Nie, na pewno jest.
Niech ci nie będzie.
Nie jest! Sorry, nie chciałam ci przerywać.
Tak. Yy, to nie ja nie chciałem.
Nie, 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 ty pierwszy.
Nie, ale jednak to powiem. Nie jest.
Właśnie chciałam do tego wrócić. Jest, nie, nie jest.
Kompromisowo powiedzmy nie jest.
<laughs> Z tym, że jest. <laughs>
Okej. <laughs> Bierzemy cię.
Tak jest.
O, ja to mam szczęście.
Świetna jest. Wiesz, czego nam trzeba? Ludzi nam trzeba. Zespołu, kurwa. Twardych członków z miękkim kręgosłupem i na tyle młodych, żeby jeszcze nakręcić sześć kolejnych części.
Okej.
Moje ciało to instrument zagłady.
Jaką masz supermoc?
Odwagę.
Wzruszyłem się.
Masz dosyć odwagi, żeby zajrzeć do kibli i zobaczyć, czy nie wyszły papierowe ręczniki? Okej, to ja zacznę zbierać C V-ki, ale nie płacimy za badania pracownicze. Chyba odświeżę konto na LinkedInie. To jest Vanisher.
Gdzie? A, że umie znikać! Ha, ha! Ładnie!
Prawda?
Jeszcze nie przyszedł?
Chyba spóźni się trochę.
Supermoc?
Zakłócanie pola elektrycznego. Tego w ludzkim mózgu też. Co wywołuje skretynienie, mdłości, ból.
Czyli całkiem jak disco polo. Wyczuwasz jakby ducha czasu?
Nie, nie, inną moc, rzygam kwachem.
O!
Chcecie, żebym wam pokazał?
Nie, dzięki, Jezu.
Nie, wierzymy ci na słowo.
Też tak mam po kebabie. Jak chcesz się nam przydać?
W skrócie jestem lepszy od was. We wszystkim.
Kiedyś znajdę takie miejsce, gdzie mieszkają ludzie we wszystkim ode mnie gorsi. Banda pożytecznych idiotów. I tam będę ich supermanem.
To wróć do Kanady.
Zamknij tę niewyparzoną mordę, dobra?
Peter.
Albo coś mi tu umkło, albo jakieś supermoce, coś w tym guście, czy jak...
Nie, w sumie to nie. Przyszedłem z ogłoszenia, tak sobie, dla jaj.
Bierzemy cię.
Tak.
Jako ex-X-Men, dzięki Bedlam, zawsze miałem problem z dyskryminacją w nazwie tej grupy.
Stażysta!
X-Men, czyli faceci. I dlatego nasza grupa będzie nowoczesna, neutralna genderowo. Od tej pory nazywamy się X-FORCE.
Oryginalniejszej nazwy nie było?
Nie pamiętam, żebym cię pytał o zdanie, Peter.
To nie ja mówiłem.
Trochę <laughs> mnie zwiało. O, ja pierdolę, no przedszkole. O, widzę ich. Moje śliczne skurwysyniątka. Mua.
Nie! W dupę jebany betonowym chujem! W bok! Twój bok, nie mój idiota! O! O! No, czyli mamy coś, w czym jednak nie był lepszy. A może wiatr nie dmucha tego, czego nie widać? O! Serio? O to chodzi! X-FORCE jak marzenie! Facetów z wąsami na starcie nikt nie docenia, choćby takiego Hitlera. O!
Jesteśmy X-FORCE, tak?
Tak, tak, X-FORCE.
Jesteśmy X-FORCE.
O Boże święty, co to jest? Żeby tak żygać kwachem? O Jezu, puszczę pawia we własną maskę.